Prawdziwe emocje zaczną się teraz, proszę Państwa, tutaj.
Już jeden zero dla mnie.
Nie jeden jeden, bo Zbyszek Boniek jest razem z nami. Zawsze marzyłem o tym, żeby razem z nim zagrać w piłkę.
To nie jest prawdziwa, to jest prawdziwa piłka, ale ciężko mi to pokonać. dwa jeden dla mnie.
Kiedy graliśmy, kiedy nie były włączone kamery jeszcze, to szło mi dużo lepiej, ale Zbyszek troszeczkę tutaj widzę.
No ale ta roz, ale rozgrzewka, rozgrzewka o niczym nie świadczy, prawda?
Oczywiście, że tak.
I teraz będzie następna bramka.
Myślę, że to się nie uda, bo poprawiłem zdecydowanie swoje umiejętności bramkarskie.
Aj. Tak myślisz? O, będzie ciężko ci wygrać ze mną. trzy jeden. Piękne zagranie.
No niestety, no ale gości zawsze trzeba traktować.
No ja myślę, a traktuj mnie źle, traktuj mnie źle, Bożydar.
Mam nadzieję, że Szwedzi nas tak...
Traktuj mnie źle, to zobaczysz, że też będzie ciężko.
Myślę, że potraktuję ciebie tak, jak Szwedzi nas dziewiątego października.
No myślisz, że nas tam źle traktowali?
Nie, no tak, tak dobrze jak ja ciebie, bo prowadzisz przecież.
Znaczy ja myślę, że łatwiej będzie nam, łatwiej jest mnie przeciwko, łatwiej jest mnie przeciwko tobie niż Szwecji, bo to jednak ciężki przeciwnik, ale ops, trzeba trochę podnieść to.
Różne są zdania na ten temat. Niektórzy twierdzą, że Anglicy przekupią Szwedów, bądź też ci, którzy grają w klubach angielskich, będą po prostu zmuszeni.
Tak, cztery jeden na razie, ale to jest nasza polska mentalność, my lubimy negatywnie myśleć. Jestem przekonany, że do meczu z Szwecją daleko, niech trener Wójcik spokojnie na razie śpi i piłkarze niech myślą o swoich zajęciach, natomiast na pewno nikt na meczu nie podaruje.
No to na pewno.
To jest na sto procent.
Pamiętajmy o tym, że nawet jak zremisujemy, to czekają nas jeszcze przecież baraża. Tam może nie być łatwo.
Wiesz, ja to wszystko robię, żeby dać ci... Oj!
No niestety trafiłem prosto w ciebie, więc
Czy to widać tutaj w telewizji, jak ja te bramki strzelam?
robisz to nie gorzej niż robiłeś to na boisku, muszę ci powiedzieć.
<laughs>
Może zdejmę marynarkę, będzie mi lepiej szło, bo...
Ale ja tu widzę, ja tu widzę kilku znakomitych ludzi i gokardy także. Ja tu bym chciał się na gokardach przejechać, jakieś zawody gokardowe zrobić.
No, z linii bramkowej, słuchaj. No nierówne boisko jest tak jak Legia miała na Cyprze. Dlatego potem są problemy.
No, dałem ci strzelić. cztery dwa dla mnie.
Dziękuję. Ja ci dałem cztery strzelić, także wiesz.
No takie...
Musiałeś mi się jakoś zrewanżować w końcu.
Oj, oj, oj.
Dobrze masz ustawionego bramkarza, to taki wiesz.
No to jest wasz Tomaszewski.
Myślisz,
A, zasnął Janek.
myślisz, myślisz, że twoje umiejętności piłkarskie w takiej grze tutaj, w takiej zabawie to pomagają dużo, czy to raczej nie ma znaczenia?
pięć trzy.
pięć trzy.
<laughs> Nie macie.
Słuchaj, nie ma już piłek, dziękuję ci bardzo. Nie, jeszcze jedna, jeszcze może, jeszcze może.
Ja... Jeszcze jedna. To może będziesz miał szansę zremisować.
Widzisz, tylko ona się tutaj strasznie zaplątała.
Czyli umówmy się, że ostatnia piłka decyduje, kto wygra, dobrze?
Decyduję o tym, kto wygrał.
Przyjmuję ten zakład, no.
To ja w takim razie.
Ja się też to zbiorę. Rozbierzemy się. Ostat-, ostatnia piłka decyduje.
I uwaga. Hop.
No widzę, że jesteś już.
Falstart. Jestem bardzo zdenerwowany, ale dobrze zacząłem.
O, to będzie gol. Środkowy napastnik jak ma piłkę, to... to... Gol.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Byłeś lepszy zdecydowanie. Zbigniew Boniek specjalnie dla nas.
<laughs> Dziękuję. Dziękuję.
Zwycięski.
Dziękuję uprzejmie.
Zbyszku, może powtórzymy jeszcze, co? Czy chciałbym rewanżu, czy, czy, czy...
Bardzo chętnie. Jeżeli chcesz, może następnym razem.
Dobrze, następnym razem dziękuję bardzo. Zapraszamy teraz do Gdańska. Zobaczmy, co dzieje się tam. Tam dzisiaj wielka gala pięściarska.